Dobra, słuchajcie, właśnie dosłownie przed chwilą skończył mi się prywatny serwer, ale kupiłem go sobie od nowa i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku opowiem wam troszeczkę o tym, co zostało dodane, słuchajcie, w nowym Extinct Update Event, nie wiem, whatever, słuchajcie. Po prostu, co zostało dodane w nowym update'cie w Steal a Brainrot, więc jeśli, słuchajcie, więc jeśli chcecie mnie wesprzeć, to zostawcie suba i lajka w górę i będzie mi bardzo miło, tak to zrobicie. Więc co, nie wiem, co chciałem, słuchajcie, powiedzieć. Zostawcie suba i lajka w górę, polecam i zapraszam was do odcinka. Dobra, słuchajcie, pierwsze, co sobie zrobimy, to zobaczymy sobie, co dostałem, słuchajcie, z admin abuse'a, więc tak, pierwsze, co dostałem, słuchajcie, z admin abuse'a, to jest Extinct Ballerina. Zaraz wam opowiem, o co chodzi z Extinct. Tu mamy teraz ze Sami Base, z bazy Samiego Pakrach Mat Mat Mamat. Czemu? Bo to będzie potrzebne nam, słuchajcie, za niedługo do Rebirtha. Mi będzie przynajmniej za niedługo potrzebne do Rebirtha. Extinct Tralelelo, to też wam zaraz powiem, czemu Extinct, a nie zwykły. Tortugini Dragon Frutini, słuchajcie, zespawnił Secret. On, słuchajcie, zespawnił Secret Admin Lucky Blocka, tak, zespawnił, nie Admin Lucky Blocka, Secret Lucky Blocka. I słuchajcie, siadł mi Galaxy i nowy trade Chicletera Bicicletera. Taki trade mogą dostać brainroty. Jak, słuchajcie, zrobicie rytuał Chicletera Bicicletera? By go zrobić, potrzebujecie dwie Chicleteira Bicicletery. Ja wam to, słuchajcie, zaraz po prostu pokażę, jak go trzeba zrobić. I pewnie go nie zrobię, ale wam tylko pokażę, jak go zrobić. I słuchajcie, dosłownie najgorszy, najgorszy secret z tego Lucky Blocka, 75% ma 4,2 miliony z tym i z tym, więc naprawdę mocno. Tylko że mnie się na przykład taki spaghetti toalety albo esok. Byłoby naprawdę fajnie. Dobra, mamy kolejne Candy, Mateo, Nyan Cat, Trippy, Tropi, Tropa, Tripa. No fajne, bo ma 2 miliony na sekundę, więc jest taki bardzo fajny, więc dlatego go po prostu wziąłem, czy tam coś. Dobra, kolejny to mamy nowy secret, on go chyba zespawnił w ogóle trzy razy, słuchajcie, trzy razy go chyba zespawnił. Cha Che Chi. To jest taki stół, ja go mam chyba w ogóle w wersji zwykłej, tak, mam go, słuchajcie, w wersji zwykłej, Cha Che Chi. Tak jest. No ale to nie jest zły secret, bo słuchajcie, patrzcie, gdzie on jest. Tu jest Tortugini Frutini i tu jest ten Chachechi. I mam go chyba we wersji Gold, tak, i w Diamond, w Rainbow go nie mam. No, on go w ogóle chyba, no mówię, on go chyba z trzy razy zespawnił tego Chachechi. Wtedy w ogóle zespawnił, słuchajcie, Job Job Sahura. Pod koniec Admin Abuse'a, słuchajcie, zespawnił pierwszy raz Job Job Sahura, Candy. Więc no fajnie, fajnie, no mi się podoba, słuchajcie, tu mamy jeszcze Bambini Crostini. Kupiłem to po prostu, chyba będę do indeksu mieć. I tu mamy znowu Extinct Ballerinę. Zaraz wam, słuchajcie, powiem, o co chodzi z Extinct. O co chodzi? Bo słuchajcie, jak już się możecie domyślać, jest to nowy update, słuchajcie. Za 3 minuty startuje event, słuchajcie. I teraz w tym evencie chodzi o to, że słuchajcie, co 2 godziny jest event, co nie? Co 2 godziny jest event i co 2 godziny wychodzi jeden z trzech brainrotów. I słuchajcie, pierwszy brainrot, jeden z łatwiejszych do zdobycia to jest, słuchajcie, Extinct Ballerina. Tak jest, słuchajcie, Extinct Ballerina. Drugi trudniejszy do zdobycia to jest, słuchajcie, Extinct Tralalelo, a trzeci najtrudniejszy do zdobycia jest, słuchajcie, Extinct Mateo. I teraz jak ten event startuje co 2 godziny, czy słuchajcie, co 2 godziny on się pojawia, to co 2 godziny pojawia się jeden z trzech tych brainrotów. I teraz się mnie pewnie spytacie, ale po co? Po co mi są te brainroty? Po co mi są te trzy brainroty, słuchajcie? Musicie zebrać te wszystkie trzy brainroty, czyli słuchajcie, Ballerina, Tralalelo i Mateo. I teraz tak, jak będziecie mieli, słuchajcie, wszystkie trzy brainroty, to te wszystkie trzy, słuchajcie, brainroty zanosicie do Extinct Eventu. Zanosicie je, słuchajcie, tutaj i on w zamian da wam Extinct La Grande. Te La Grande, żeby was nie oszukać, ma chyba z 20 milionów. No, słuchajcie, z 20 milionów, więc ten Extinct Mateo musi być naprawdę rzadki do zdobycia. Bo słuchajcie, no tak naprawdę to on rozdaje za darmo, no bardzo dobrego secreta. Chociaż 20 milionów, nie wiem, czy to 20 milionów, czy 2 miliony to były, ja wam, słuchajcie, po prostu zaraz powiem jeszcze przed eventem. I tak, słuchajcie, te La Grande dodaje 23,5 miliona na sekundę. 23, słuchajcie, miliona na sekundę. Powalone, naprawdę powalone. Niestety wam, słuchajcie, nie powiem, jakie są procenty, bo nie znalazłem, ale no, słuchajcie, ta La Grande daje naprawdę bardzo dużo. Ja bym bardzo, ale to bardzo chciał je, słuchajcie, zdobyć te La Grande, no. Nie oszukujmy się, ale każdy by je chciał, bo to jednak jest dużo. I dobra, event za 3 sekundy, słuchajcie, jak mi wyjdzie Mateo, to wy musicie zostawić suba. No nie? Chociaż i tak bez tego zostawcie. Uwaga, będzie balerina, patrzcie. No wiedziałem, że będzie balerina, wiedziałem. I w ogóle, słuchajcie, nie wiem, ale ten event jest zepsuty, bo patrzcie, nie da się pogadać z nim. Oczywiście kupimy tę balerinę, nie zostawimy jej tak, ale słuchajcie, no ogólnie to jest to zepsute. O, w ogóle 13 milionów dostałem, fajnie. Ale patrzcie, załóżmy, że chcę sobie dać takiego Trallelo. Chcę, słuchajcie, go dać do craft maszyny. Nie do craft, nie do craft. Tutaj. Widzicie, nie mogę, nie działa to po prostu. Zaraz zobaczę, co oni piszą jakby na serwerze Steal a Brainrot. I tak samo działa z baleriną. W ogóle co? <laughs> 4 Nubini Pizza nie pod rząd idzie. Dobra, ale bierzemy sobie, słuchajcie, taką balerinę.
Żeby zobaczyć, czy też ją możemy włożyć. I słuchajcie, uwaga, nie, nie możemy włożyć, nie możemy z nim pogadać, więc ten event jest chyba po prostu zepsuty. No i dobra, słuchajcie, przeczytałem, o co chodzi i słuchajcie, teraz tak. Albo ta maszyna nie działa, czyli albo jest po prostu ona zepsuta, albo jest zepsuta, kompletnie zepsuta, albo już cały stok zeszedł z tej Lagrany, tak słuchajcie, bo ogólnie ta Lagranda miała stok chyba 500 tysięcy i to jest całkiem możliwe, że po prostu gdy my spaliśmy, ludzie z Europy <laughs> spali po prostu w nocy, to Amerykanie mieli chyba w tym czasie z 4 eventy albo 5, co nie zależy, ile ktoś śpi. 4 albo 5 eventów, no to ktoś serio na luzie mógł zdobyć sobie te Mateo, w ogóle te 3 mógł sobie na luzie zdobyć. I albo po prostu cały stok zeszedł z tego, te 500 koła, albo po prostu ta maszyna jest zepsuta. Ale prawdopodobnie po prostu zszedł z tego stok, bo po prostu mi się tak zdaje, że z tego zszedł stok. Ja wam, poczekajcie, ja wam jeszcze pokażę, co oni, słuchajcie, piszą na serwerze Steal a Brainrot. Patrzcie, słuchajcie, co tu się dzieje. Cały czas piszą taką wiadomość. Przeczytam wam to. Naprawcie tą maszynę. Oczywiście, słuchajcie, o tą maszynę tutaj chodzi. O tą tutaj. Albo z Ridu, czyli jakby albo Ridu, słuchajcie. Ridu to chodzi coś w stylu, że mają po prostu przywrócić stok cały od nowa dla Europejczyków, bo ponieważ spaliśmy. No i to, słuchajcie, co ja wam powiedziałem, że po prostu Amerykanie mogli to zdobyć, kiedy ludzie z Europy <laughs> spali. No i po prostu oni piszą, słuchajcie, coś takiego, tylko że oni robią coś takiego po prostu. Coś, słuchajcie, takiego robią i to wysyłają. No i tak to, słuchajcie, działa. No, tu jest nawet moja wiadomość. I tyle, słuchajcie, teraz w tym momencie, kiedy ja wam wyłączyłem ekran, to ktoś dał delay na wiadomości, czyli możesz napisać jedną wiadomość, słuchajcie, na 10 minut. Naprawdę nie mogą po prostu. No, mam wrażenie, że oni mają po prostu tego dosyć i dali, że możesz napisać jedną wiadomość na 10 minut. Powalone, słuchajcie, no ale w sumie to pokazałem wam cały update, jeszcze mógłbym wam sobie pokazać nowe brainroty. Tu jest, mamy Celularcini Viciolini. Tylko sobie potrzebujecie dwa La Grande plus hotspota i Job Job Sahura. Czy coś jeszcze w indeksie jest takiego nowego? Słuchajcie, poczekajcie, wejdziemy sobie w normal. I ja wam tu pokażę. To jest Garama Keczurma, z którą już było. To jest La Supreme, to jest coś? Nie wiem, co to jest w sumie.
O, 6-7. 6-7 jest nowy, słuchajcie. Tak, to jest 6-7, jakby co. I czy coś jeszcze? I w sumie nie wiem, czy coś jeszcze. No i w ogóle, słuchajcie, zapomniałem jeszcze pokazać, bo trafnąłem, słuchajcie, Jeruri Digitale, który jest chyba rzadszy niż La Grande. Przynajmniej tak widziałem na internecie. Nie wiem, czy on jest rzadszy niż La Grande, ale fajnie, że mi trafnął. No i co, słuchajcie, to by było tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Możecie zostawić suba i lajka w górę. I co? Trzymajcie się i do następnego. Elo.